Szanowni Państwo, dzień dobry. Zaczynamy wojskowe newsy. System S czterysta opuścił obwód królewiecki. Prawdopodobnie. Jeden z najnowocześniejszych systemów w rosyjskiej armii, czyli system przeciwrakietowy i przeciwlotniczy S czterysta Triumf, miał opuścić obwód królewiecki. Przyczyna? Brak sprzętu na Ukrainie, spowodowany skutecznymi działaniami ukraińskich żołnierzy, którzy skutecznie je neutralizują. Skoro Rosjanie zabierają te systemy z tak newralgicznego miejsca jak Królewiec, no to oznacza, że faktycznie jest problem, co musi cieszyć. S czterysta, przynajmniej na papierze, to bardzo groźny system. Według Rosjan potrafi on namierzać cele nawet na odległość czterystu kilometrów i likwidować je za pomocą rakiet o podobnym zasięgu. Natomiast konflikt na Ukrainie dość brutalnie go zweryfikował. S czterysta nie poradził sobie na przykład podczas ataku pociskami G M R S na lotnisko w Czarnobijewce. Ma także problem z namierzaniem i strącaniem nowoczesnych rakiet zachodniej produkcji, takich jak Storm Shadow. Podczas niedawnego ataku na stocznię w Sewastopolu właśnie te pociski przedarły się przez rosyjską obronę przeciwrakietową. Ciekawe, czy Turcja, która poświęciła program F trzydzieści pięć na rzecz zakupu systemów S czterysta, jest zadowolona z tego nabytku. Kupujemy kolejne Fordy. W dwa tysiące dwudziestym roku zakupiliśmy ich pierwszą partię, a teraz czas na drugą. W ramach niej może to być nawet trzysta dwadzieścia cztery pojazdy, przy czym sto sześćdziesiąt trzy to zamówienie podstawowe, a reszta to już opcja. Całość kontraktu to koszt około dziewięćdziesięciu trzech milionów złotych. Dostawa ma nastąpić w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego piątego. Wcześniej, to znaczy w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego, zamówiliśmy sześćset czterdzieści osiem pojazdów Ford Ranger, aczkolwiek te z tego zamówienia będą się różnić od poprzednich. Między innymi zmieniono kolorystykę, teraz jest tylko zieleń i czerń, nie ma chromów. W ramach dodatkowego wyposażenia zamontowano osłonę na silnik i skrzynię biegów, a także system Blackout, który umożliwia prowadzenie samochodu za pomocą noktowizji, a dokładnie gogli N V G. Natomiast ta wersja, w przeciwieństwie do starszej, nie ma systemu Run Flat, czyli możliwości dalszej jazdy z przebitą oponą. I w sumie nie wiem dlaczego. Według mnie taka możliwość w przypadku pojazdów przeznaczonych dla wojska to podstawa, więc nie rozumiem rezygnacji z tego wymogu. Natomiast jeśli ktoś rozumie, no to będę wdzięczny za podzielenie się tą wiedzą w komentarzu. A dla miłośników szczegółów, nowe Fordy dysponują silnikiem diesla o pojemności dwóch litrów i mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Napęd jest na cztery koła.
Portugalia z zupełnie nowym okrętem. I to nie byle jakim. Natomiast trzeba przyznać, że planowany mini lotniskowiec, jak przez niektórych jest nazywany, jest naprawdę mini i kompaktowy. Choć oficjalnie jest on klasyfikowany przez samych Portugalczyków jako okręt wielozadaniowy. Jego długość będzie wynosiła około stu siedmiu metrów. Dla porównania nasze mieczniki będą miały długość ponad stu trzydziestu metrów. Podstawowa załoga okrętu ma wynosić prawie pięćdziesięciu marynarzy i oficerów. I do tego trzeba doliczyć ewentualne dodatkowe osoby, jak na przykład kadrę naukową. Z założenia nie jest to jednostka bojowa, ale ma służyć na przykład do celów ratunkowych, badań oceanicznych czy wsparcia morskiego. Natomiast dzięki swojej uniwersalności i konstrukcji będzie mógł na przykład przyjmować śmigłowce bojowe czy drony, a zatem będzie mógł łatwo zyskać zdolności ofensywne. Ponadto w swojej ładowni będzie mógł przyjmować standardowe kontenery o różnym zastosowaniu. Na papierze brzmi to wszystko dobrze. Zadania zaprojektowania, zbudowania i wyposażenia otrzymała holenderska firma Damen. Koszt całego programu ma wynieść około stu trzydziestu dwóch milionów euro. Przy czym jest tu spore dofinansowanie ze strony Unii Europejskiej, wynoszące prawie dziewięćdziesiąt pięć milionów euro. Co intrygujące, a może trochę zabawne, finansowanie odbywa się ze środków na walkę ze skutkami ostatniej pandemii. No ale jeśli uwzględnimy tu chęć rozruszenia przemysłu, no to jest to trochę uzasadnione. A dla portugalskiej marynarki wojennej to zamówienie może być swoistym nowym otwarciem, bo obecnie nie posiada ona zbyt dużo nowoczesnych okrętów. Portugalia w swoich siłach zbrojnych ma już produkty Holendrów i są to dwie fregaty wielozadaniowe Bartomeu Dias. Francuzi przetestowali najnowszy pocisk balistyczny. Kilka tygodni temu zrobili to Rosjanie ze swoją buławą, a teraz czas na Francję. Chodzi bowiem o najnowszą wersję pocisku międzykontynentalnego M pięćdziesiąt jeden. Będą w nie wyposażone najnowsze francuskie okręty podwodne, które są obecnie budowane. Przetestowany pocisk dzięki ulepszeniom ma mieć powiększony zasięg o co najmniej kilkaset kilometrów. Na razie jest on szacowany na około dziesięć tysięcy kilometrów. Ponadto ma mieć poprawione zdolności do pokonywania nawet najnowszych systemów przeciwrakietowych, co powoduje, że jest to rakieta nie do zatrzymania. Zatem, jak to zazwyczaj mamy w takich przypadkach, podstawowa gadka o posiadaniu najlepszej broni tego typu na świecie, tym razem w wykonaniu Francji. M pięćdziesiąt jeden może przenosić nawet do dziesięciu niezależnych głowic termojądrowych. No to jak to podsumować? Jak będzie trzeba, to zrobi rozpierduchę. Czy polskie F A pięćdziesiąt zyskają nową amunicję? Dużo mówi się, że F A pięćdziesiąt P L, które będą reprezentować standard Blok dwadzieścia, będą mogły używać między innymi rakiet AMRAAM, a może się okazać, że otworzymy się na europejskie uzbrojenie. Dlaczego? K A I, czyli koreański producent samolotów, podpisał porozumienie o współpracy z europejską spółką M B D A. Te dwa podmioty współpracują już ze sobą od kilku lat, kiedy to M B D A dostał zlecenie na integrację jednego z jego sztandarowych produktów, czyli rakiet powietrze-powietrze Meteor o zasięgu nawet dwustu kilometrów.
z najnowszym samolotem z Korei Południowej, a mianowicie K F dwadzieścia jeden. Widać, że współpraca układała się dobrze, w związku z czym mamy do czynienia z nowym porozumieniem, na podstawie którego oba podmioty mają sprawdzić możliwość integracji uzbrojenia produkowanego przez Europejczyków z platformami lotniczymi produkowanymi przez Koreańczyków. K F dwadzieścia jeden w polskich siłach zbrojnych to pieśń przyszłości, którą nigdy możemy nie usłyszeć, ale F A pięćdziesiąt jest faktem, zatem możliwość dywersyfikacji dostawcy uzbrojenia brzmi całkiem obiecująco. A skoro jesteśmy jeszcze przy F A pięćdziesiąt, to do Polski kilka dni temu dotarły ostatnie dwa egzemplarze, które miały zostać dostarczone do końca roku i tak się stało. A zatem kontrakt w pierwszej części został wypełniony. W Polsce znalazło się dwanaście samolotów tego typu. Z kolei w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego ósmego ma dotrzeć pozostałe trzydzieści sześć samolotów, już w wersji Blok dwadzieścia. Cena za czterdzieści osiem samolotów to trzy miliardy dolarów. Dwunastkę, która została dostarczona w tym roku, będzie czekać upgrade do wersji P L, przynajmniej takie są plany. Ale do tego będzie potrzebna już osobna umowa z osobnym budżetem. Japonia z Tomahawkami. Kraj kwitnącej wiśni ciągle się zbroi. Wiemy to już od dłuższego czasu. Tym razem dostali oni zgodę na pozyskanie kilkuset pocisków Tomahawk. Dokładnie czterystu pocisków. Ta wersja ma zasięg ponad tysiąc osiemset kilometrów i może być odpalana zarówno z powierzchni, jak i z okrętów podwodnych. Maksymalna cena, jaką zapłacą Japończycy, to dwa i trzydzieści pięć dziesiątych miliarda dolarów. Aczkolwiek mamy tu do czynienia nie tylko z samymi rakietami, ale także z bogatym pakietem logistycznym, technicznym i szkoleniowym. Japończycy bowiem nie posiadali wcześniej tego rodzaju pocisków. Choć to zakup najbardziej spektakularny, to warto odnotować także inne. Mianowicie Japonia ma zakupić dziesięć czołgów typ dziesięć, które zastąpią najstarsze egzemplarze czołgów typ dziewięćdziesiąt. Do tego zostanie dokupionych szesnaście kołowych samobieżnych haubic typ dziewiętnaście, sto pięćdziesiąt pięć milimetrów długości pięćdziesięciu dwóch kalibrów, usadowionych na niemieckim podwoziu Rheinmetall R M M V H X osiem na osiem. No i tu mamy do czynienia ze znacznym wzrostem liczby posiadanych pojazdów, bo do tej pory japońskie wojska miały ich tylko siedem. Pierwsza polska integracja Homara-K. W hucie Stalowa Wola nastąpiła pierwsza polska integracja podwozi Jelcz z modułami bojowymi dostarczonymi przez Koreańczyków. Do tej pory do Polski dotarło piętnaście takich modułów. Na razie takiej integracji zostały poddane trzy wyrzutnie, ale zrobili to Koreańczycy. Tym razem mamy do czynienia już z polskim działaniem, a dokładnie z działaniem huty Stalowa Wola. W pełni przygotowana wyrzutnia, a więc także wyposażona między innymi w system zarządzania polem walki Topaz, została przekazana osiemnastemu Pułkowi Artylerii z Nowej Dęby. Do końca roku takich wyrzutni ma zostać łącznie przygotowanych osiemnaście, a docelowo według obecnego kontraktu dwieście osiemnaście. Czy będą następne? Zobaczymy.
I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dzięki za poświęcony czas. Zapraszam jak zwykle do sekcji komentarzy. No i miłej środy. Trzymajcie się, do następnego materiału. Hej!